Dziś odtworzę stylizację Taylor Swift. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak ta stylizacja wygląda. Za mną znajduje się lumpeks, do którego serdecznie zapraszam. No i do oglądania.
Slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me. That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a
To nie ma nic wspólnego z tą dzisiejszą stylizacją, którą tworzę, ale po prostu jak zobaczyłam ten jaki słodki, ojej, jakie piękne, kocham takie swetry po prostu, o Boże. Totalnie, totalnie. No dobra, ale skupmy się na dzisiejszej pracy, bo dziś odtwarzamy stylizację Taylor Swift, która składa się z czarnego albo czekoladowego t-shirta. Właściwie to jest taka bluzka, taka przylegająca w takie prążki, jak patrzę. Jak zbliżam sobie zdjęcie, to ma takie paski, trochę jak na wzór mojego dzisiejszego golfa, coś ten deseń. Przylega to do ciała, są luźne dżiny, takie terapie, robotki i bardzo fajna torebka w takim stylu. No niestety biżuterii takiej złotej nie mam na sobie, łańcuszka też dzisiaj akurat nie mam, mam tylko zwykłe swoje standardowe wkrętki, które mam na sobie najczęściej, no ale spróbujemy coś tutaj ugrać. Zobaczymy, od którego elementu stylizacji zaczniemy, w zależności od tego, na co trafię jako pierwsze tutaj. Rozglądam się, rozglądam, widzę bluzki. Tutaj są sukienki, to nas nie interesuje. Jakieś bluzki z krótkim rękawkiem. Ostatnio mi się przypomniało, że jak tutaj byłam, to nie było żadnych t-shirtów. O nie, to nie jest dobry znak. O nie. Dobra, bądźmy dobrej myśli. Nie ma. Chyba nie ma żadnych t-shirtów. Słuchajcie, pierwszą rzecz, którą widziałam, zobaczyłam z krótkim rękawkiem. Po prostu wśród bluzek. Jestem trochę podłamana, bo to mi zaburza po prostu <laughs> całą koncepcję. I co ja mam teraz z tym fantem zrobić? Musiałabym znaleźć jakąś inną bluzkę podobną do tej, ale nie z krótkim rękawkiem. Tutaj mam taką bluzkę z długim rękawkiem, no ale to jest zupełnie inny dekolt. Jedynie co się zgadza tutaj to prążki. No ale nie o to nam chodzi. No nic, nie poddajemy się, nigdy się nie poddajemy i może się uda, musi się udać, trzymajcie kciuki. Tutaj mam taką bluzkę, trochę podobna, znaczy bardzo trochę, bo tutaj się zgadzają znowu tylko prążki. Dekolt trochę, co prawda tam ona ma guziczki, a nie takie coś, ale nie no, ale nawet kolorystycznie, to chociaż kolorystycznie powinno się zgadzać. Nie, nie mogę tak zrobić. Ale świetna koszula, o kurczę. Ja ostatnio mam fazę na taki zielony. Zresztą nie tylko ostatnio, ale naprawdę odkryłam nowy kolor dla siebie, którego wcześniej dla siebie nie znałam. Więc wow, to nie jest element dzisiejszej stylizacji, ale ja muszę zobaczyć tą koszulę, bo po prostu jestem totalnie zakochana. Kocham takie koszule, słuchajcie, bo one są generalnie do wszystkiego. Ja na przykład mam taką czarną, beżową taką kratkę, możecie kojarzyć z kilku tam wstecz odcinków, które są tak uniwersalne, bo mogę na nią założyć, pod nią założyć golf, mogę pod nią założyć jakiś top latem, mogę ubrać na plażę, na basen latem jako taką narzutkę. Po prostu ja z tych koszul tego typu wykorzystuję je po prostu na milion sposobów. Dobra, powinnam obracać, tylko nie będę wszystkiego przesuwać, tylko tak bardziej ciemniejsze. Ja nie jestem pewna, czy Taylor ma na sobie tą bluzkę w kolorze czarnym, czy w kolorze brązowym, więc albo to jest czarny, albo taka głęboka taki głęboki czekoladowy brąz. Więc myślę, że będę po prostu za bluzkami w takim kolorze się tutaj oglądać. Ale że ja nie zastanę t-shirtów, to ja po prostu w sumie mogłam się spodziewać, bo dokładnie w tym samym lumpeksie, możecie sobie tutaj zobaczyć, odwzorowywałam stylizację Taylor Wersow. <laughs> Teraz odtwarzam Taylor. I faktycznie wtedy miałam też taki ząg tutaj, że nie było t-shirtów, no i zapomniałam totalnie o tym. Wchodzę i ups! Nie jest to to, co ona ma. Oczywiście, że to nie jest to, co ona ma, ale dekolt się trochę zgadza, kolor się zgadza, guziczki ona ma tutaj. O, powiem tak, że <laughs> Kocham to, jak mi słowa zabraknie po prostu. No mogłabym spróbować. Jeżeli nic innego nie znajdę, to w jakiś sposób jest to podobne. <laughs> Powiedzcie, że tak. Nie, że do tej stylizacji, ale po prostu zwróciłam uwagę, że ładna. Chociaż mega duży dekolt, musiałoby coś być raczej pod spodem. I fajnie, że body, lubię body. A co by było, gdybym znalazła podobną górę w sukience i jakoś ją włożyła do spodni? W sumie to by mogła być ewentualnie miniówka, to by wtedy się fajnie włożyło do środka. Ale nie wiem, może jakoś bym ewentualnie zawiązała, coś pokombinowała, no nie wiem. Ale jest to jakiś sposób, może jakiś jest, więc przejrzę sukienki. Trochę ich tutaj czarnych jest, więc a nuż. Fajna, ładna, taka luźna. Fajny materiał, znowu uwielbiam taki. Bardzo fajny motyw zwierzęcy, superowo. Zobaczcie, jaką ładną sukienkę znalazłam, welurową, welwetową. Jest prościutka, miniówka, ale ma mega fajne te bufiaste rękawki, które by się pięknie na pewno układały na ręce. Bardzo ładna. I to jest akurat mój rozmiar. Jakbym wyglądała, pasowałaby do mnie. Robi się gorąco i to nie chodzi o temperaturę. <laughs> Sylwestrowa mogłaby być. Ej, fajna jest. Chyba przymierzę. 35 zł. Dobra, przymierzę. Znowu nie do stylizacji, ale przymknijmy na to oko. Kurczę, powiem szczerze, że gdyby to, bo to jest XL-ka, gdyby to było na mnie, to wiecie, że ja bym to przymierzyła. No, to jest naprawdę takie wyróżniające się z tłumu. Fajne, fajne. Jak widzicie, nie poddaję się. Idę dalej. Chyba ostatni etap tutaj bluzkowy, <laughs> dział bluzkowy w całym sklepie. Wszystko już prawie przejrzałam. To też by takie... Znowu ta góra jest, ej, to jest, nie jest taka sama ta bluzka, czekajcie. Nie, inna.
Ale podobny klimat, nie? Patrzcie. Swoją drogą bardzo ładna. Super materiał. Znowu kocham taki, kocham, oh my god. Aż się zastanawiam, czy nie przymierzyć sobie jej. Ile ona kosztuje, kochane moje drogie? 35 zł, nie za mało, nie za mało. Dobra, odpuszczam, bo muszę się skupić na stylizacji. Myślałam, że to jest krótki rękaw. Zobaczcie, wzięłam taką bluzkę do ręki i myślałam, że to jest 3/4 taki rękaw, a się okazuje, że jest tylko tutaj podwinięty. No i to jest chyba dość duże. Czekajcie, tu jest jakiś rozmiar? Nie, metka jest ucięta. Chyba żeby to jakoś tak przywiązać i ten rękaw jakoś podwinąć. Nie, ale to jest chyba aż za duże. Kurde, nie wiem, co zrobić. Wiecie co, wezmę, bo nie wiadomo, jakie będą spodnie. Może będą na tyle luźne, że poupycham <laughs> do środka jakoś. Trochę, ale tak znowu, no wiadomo, tutaj się góra nie zgadza. Niestety duże, dość bardzo, bezrozmiarowe, ale to by mogło być troszeczkę na takiej zasadzie jak tamta. Nie, za duże, aż za duże, nie mogę tak robić. O, znowu tak, powiem tak. Tylko materiał i struktura, w sensie ta prążkowatość mi tutaj gra. O, tutaj jest coś kolejnego prążkowanego. Szkoda, że to wszystko jest dla mnie za duże. To jest niby S-ka, ale to też, w sumie to jest M-ka, a wygląda jak takie samo, ale dobra. Nie, tutaj to w ogóle nie. Chyba że z kołnierzykiem, bo tutaj są guziki i w sumie to tak trochę... A w sumie to jeszcze by mogło troszeczkę mi tutaj zapasować.
Wyglądasz jak jakiś detektyw teraz. Taka czapeczka.
Ale jak widać, nadzieja umiera ostatnia i dosłownie przejrzałam bluzkowo <laughs> cały ten wielki sklep, a on jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Przyglądam się tej stylizacji, jakie spodnie teraz muszę dobrać. Coś takiego, jestem kolorystycznie dobrze. No i szukamy. Tylko że one są chyba... Nie, to są na dzieci? Od 13 do 14, do 1,64 m. Czyli pewnie dziecięce, ale one by były na mnie za duże, czy nie? Chyba duże, chociaż nie wiem, ale chyba nie. Tu mam takie, które by mogły może teoretycznie być. No może, może. Oby ze spodniami nie było aż tak trudno jak z górą. Póki co jeszcze nie mam. Znaczy te jedne, nie wiem, czy będą na mnie dobre i nie wiem, czy krój też będzie odpowiedni, ale no coś jest chociaż. Pójdę zobaczyć jeszcze tutaj. Tam na końcu chyba są jakieś szare. Okej. I koniec. O nie! Damaris, co ty teraz zrobisz? Jaki słodziak! Ja mam bardzo podobnego. Wygląda jak moja Shira na pleckach. Ja mam na pleckach tutaj słonicę o imieniu Shira. Dobra, teraz poszukuję botków. Butów, botków, takie trapero botki. Butów jest tutaj dość sporo, więc one ma na grubej platformie, podeszwie. Byłoby fajnie, jakby takie się znalazły, ale nawet jakby były na płaskiej, to też przymknę na to oko. Muszę tak wszystkie tutaj półki przejść po kolei, patrząc i próbując wyhaczyć, czy któreś z nich byłyby podobne.
Jest to tak średnio podobne, ale jakby były zakryte butami, Boże, spodniami, to teoretycznie by przeszło. Ja je chyba wezmę i spróbuję przymierzyć, ale pójdę po drugi koszyk, bo już do tego to mi się na pewno nie zmieści, więc muszę zorganizować drugi koszyk. Te są bardzo podobne, no prawie kropka w kropkę, tylko że to są takie lakierkowane, a ona ma bardziej matowe. Niestety na mnie za dużo, ale chciałam wam pokazać, że coś takiego podobnego udało mi się tutaj znaleźć, więc jest całkiem, całkiem, no ale nie na mnie, więc przymierzę, to jest aż o 3 rozmiary za duże, bo to jest 39, także no na pewno, jakby było tak jeszcze o rozmiar za duże, to bym ewentualnie mogła na to zwrócić uwagę, no ale to aż już za bardzo. To są prawie identyczne buty, jakie mam. Akurat wczoraj miałam na sobie, no mega podobne, bardzo podobne, tylko to jest duży rozmiar 38, w sensie na mnie duży. Ja kupiłam podobne w Zarze, to jest Primark i stan jest w sumie idealny, zobaczcie, a one są nowe. Dlatego, no jakbym miała stópkę 38, to wow. Z butów mam tylko jedną parę, ze spodni mam tylko jedną parę, z bluzek mam kilka, ale totalnie jakby bardzo naciągane i nie wiem, czy w ogóle coś tam wyjdzie, ale wiem, wyjdzie na pewno, tylko no będę musiała mocno się nagimnastykować. No to została ostatnia część garderoby, czyli torebka. Okej, nawet bardzo, bardzo podobna jest. Ej, ona jest bardzo podobna, bo zobaczcie, nawet te kółka się tutaj zgadzają po bokach. Aha, no ona tutaj ma zamek taki złoty przez całą torebkę, ale no ona jest mega podobna. No chociaż tyle. I tu jest nawet druga mega podobna, podobny kształt, ale nie, ta mi bardziej maczuje. Tutaj też bardzo podobna, tutaj jest, za to jest taki złoty zamek w poprzek. Ona tutaj ma wzdłuż. Bardzo fajnie są te torebki tutaj poukładane, tak można sobie fajnie przyglądać. Myślę, że jak ludzie nie zaczną tego rozwalać jakoś super szczególnie, to fajnie, fajnie to pomaga po prostu przy przeglądaniu, bo czasami są te torebki tak mega porozwalane i się ciężko je wyciąga. A tak można sobie tak, patrzcie, fajnie przejrzeć. I jaka słodka torebeczka, zobaczcie, taki misio. Ta jest fajna, no, na taką imprezę w stylu retro. To jest nówka. Ona wygląda na taką vintage'ową trochę. Myślę, że można by było z nią fajną stylówkę stworzyć. Przejmuję koszyk i idę przymierzać. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zobaczcie, co z tego wyszło. No i jest całkiem przystępnie, ja wam powiem. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że z tych ciuchów wyjdzie taka stylizacja w miarę podobna. Porównajcie sobie i dajcie znać, co myślicie. No przyznam, jeżeli chodzi też o tę torebkę, podwinęłam te rękawki w bluzce. No spodnie mogłyby być szersze, ale no jest tutaj dużo rzeczy, które grają ze sobą. I ogólnie stylizacja, buty są na mnie o rozmiar za duże. Mogłyby być bardziej zakryte, gdyby te spodnie były szersze i troszeczkę dłuższe, to by to lepiej wyglądało, ale ogólnie no daję tej stylizacji takie naciągane 7 na 10. <laughs> No może 6, nie, 7. Nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Spodziewałam się, że będzie dużo gorzej, a wyszło spoko. Dajcie znać, czy wam też się podoba. A teraz bonusowo, przymierzę jeszcze te dwie rzeczy.
Jej! Słuchajcie, no niestety jest na mnie trochę za duża. Jakbym miała szersze biodra, bo tutaj zobaczcie, mi odstaje po bokach. Tak, jest bardzo dużo luzu, chyba aż za dużo po prostu. Więc gdyby była rozmiar mniejsza, to byłaby spoko. Ale tak, ogólnie mega mi się podoba. W ogóle ten welurik kocham, kocham, cudowny, wspaniały, milutki. Zobaczcie, jak wyglądają pięknie plecy. No totalny obłęd, no i moja Shira, a propos Shiry. <laughs> Schowałam sobie ramionczka od stanika, no bo tutaj by nie pasowało to i ogólnie podoba mi się bardzo. Wzięłabym, gdyby to był rozmiar mniejszy. No i będzie pani zadowolona. <laughs> Dosłownie. To jest to. Jeju, jestem totalnie zakochana. Ten materiał, kolor, to jest po prostu dla mnie fenomen. Po prostu czuję to na maksa. W połączeniu z beżem. To jest mój dzisiejszy podkoszulek generalnie, jakby co. Stąd mam tą bluzeczkę na sobie. Pasuje to super. I w ogóle właśnie połączenie takiego odcienia zieleni z wszelkimi nudziakami, kolorami ziemi, no bo to wszystko są kolory ziemi. Pasuje ze sobą super i ja się totalnie z tym utożsamiam.
Woda, trawa, piach.
Woda, trawa, piach, no i cała ziemia, cała Damaris. Powiedziałam Wiki, żeby przymierzyła sukienkę, którą ja przed chwilą przymierzałam. Zobaczcie, może Wiki możecie kojarzyć z filmu Od Menela do Milionera w lumpeksie.
Dokładnie. To ja.
<laughs> Tutaj was odsyłam do niej. I słuchajcie, ona wygląda w tej torebce, w tej sukience totalnie obłędnie. Patrzcie, jak pięknie.
Mega fajna.
Pokaż te plecy, no obłęd. I co ciekawe, ta sukienka jest nowa z metką i ona jest 62% z recyklingu, poliester z recyklingu. Także słuchajcie, bierzesz?
Super. No, biorę, bo nie wiem, ale no kiedyś na pewno ją założę, nie wiem.
Jest super, na pewno.
Trzeba chyba będzie znaleźć specjalną okazję.
Gwarantuję ci dużo takich okazji. <laughs> Także trzymajcie nas za słowo i bierzemy.
No to chyba wezmę ją. Jest piękna.
Jest piękna.
Jest piękna i ja, tak jak mówiłam na tamtym filmie, lubię wydawać mało, ale jestem w stanie wydać na nią, ile ona kosztuje?
No ona jest dość droga, naprawdę.
35? Ona jest warta, ale jest warta, bo tak.
Tym bardziej, że 15 euro kosztowała jako nowa, więc niewiele w sumie więcej. Ale jest nowa, okej, przymknijmy na to oko, jest super. Także koszula i sukienka, jej!
Jest mega. Juhu!
Słuchajcie, ja jeszcze tutaj na wyjściu znalazłam taki piękny szal, którym się totalnie zakochałam. Jest taki mięciutki, kolor ma totalnie idealny. I zobaczcie, jak on by się świetnie prezentował. I jestem ciekawa jego ceny, bo jest bezcenny aktualnie. Ale myślę, że to będzie jeszcze rzecz, którą stąd również wezmę. I jeszcze czapkę dorwałam, taką. Trochę się skojarzyło mi właśnie, jakbym założyła takie muzułmańskie coś na głowę. Kurde, to jest tak szalone, że ja bym mogła w czymś takim chodzić. Naprawdę, o ja. To jest, zobaczcie, z metką nowe. Tutaj coś jest podane? Glamour czy jakoś tak? No podoba mi się, tak jakbym miała tak zawiązaną chustkę trochę w ten sposób to wygląda.
Albo ręcznik, jak umyjesz włosy.
<laughs> Poręcznik, jak umiem. Zobaczę, ile to kosztuje, ale naprawdę bardzo... Czekajcie, ja bym sobie tak jeszcze... O tak.
Coś, nie, przed chwilą było lepiej. Szalone. Cała ja. I moje nakrycia głowy, które kocham. Zobaczcie, tutaj znalazłam cennik, dodatki, apaszka, rękawiczki, czapka, szalik, welon. <laughs> Welon. Dzisiaj jest 9 listopad, tak? Zgadza się. 17,99. Co za sztukę? Za sztukę? <laughs> Coraz więcej ząków mam w tych lumpeksach, bo po prostu te rzeczy, no... Okej, ta czapka jest jeszcze z metką, no nie? Ale czyli teoretycznie bym zapłaciła 18 razy 2 za te dwie rzeczy? No, muszę to przemyśleć. Co byście zrobiły na moim miejscu? No i cena ostatecznie mnie nie odstraszyła, bo zdecydowałam się i na szal, i na czapkę. Obydwie rzeczy bardzo mi się podobają. Na początku stwierdziłam, że to byłaby taka cena jak w sieciówce na wyprzedaży, mniej więcej, bo nawet mogłoby być tam drożej, to wszystko wiadomo zależy, jaka jest przecena, jak duża przecena, ile dana rzecz kosztowała na początku. Niemniej ja jestem mega zadowolona. Ta w ogóle czapka, to coś, ten turban <laughs> jest mega oryginalny, więc bardzo wpadł mi w oko, przypadł mi do gustu, koszula, szal, totalnie super. Zobaczcie, mam nawet Wiki sukienkę, za całość zapłaciłam 95,98, oczywiście odjąć tutaj 35 zł za sukienkę, która nie jest moja, więc w sumie nie jest źle, bardzo fajne rzeczy, więc jestem mega zadowolona. Ze stylizacji Taylor nic nie wzięłam, no bo te rzeczy były średnio na mnie, ale cieszę się, że chociaż mniej więcej, mimo tak trudnego początku udało mi się odwzorować tę stylizację. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie znać. Koniecznie, jeżeli byście chciały jakąś konkretną gwiazdę, żebym stylizację jej odwzorowała, to też koniecznie piszcie w komentarzach, a tymczasem subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, którego pragniecie. Do następnego!